Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Pierwsza elektrownia atomowa w Polsce i trzy reaktory, które mogą powstać już do roku dwa tysiące trzydziestego piątego, dostarczą prąd do dwunastu milionów gospodarstw domowych, poinformowała na antenie naszej stacji minister klimatu i środowiska Anna Moskwa.
Rząd w środę potwierdził, że wykonawcą pierwszej elektrowni atomowej w Polsce będzie amerykański koncern Westinghouse.
Jesteśmy w harmonogramie, w dwudziestym szóstym rozpoczniemy budowę, a w trzydziestym trzecim będziemy mieli pierwszy reaktor i pierwszą produkcję prądu z tego źródła.
Mówiła minister klimatu i środowiska Anna Moskwa w polskim punkcie widzenia w telewizji Trwam. Wyjaśniła, że co dwa lata będzie powstawał kolejny reaktor. W pierwszej lokalizacji planowane są łącznie trzy reaktory. Amerykanie są gotowi na przyspieszenie inwestycji. Wtedy trzy reaktory jądrowe byłyby gotowe w dwa tysiące trzydziestym piątym roku.
Czyli prawie cztery gigamocy, co oznacza, że jeden reaktor to są prawie cztery miliony gospodarstw domowych, mhm. czyli trzy reaktory, dwanaście milionów gospodarstw domowych, prawie cała Polska, jeżeli chodzi o te potrzeby gospodarstw rodzin indywidualnych, byłaby objęta y, tym źródłem tanim, bezpiecznym.
Budowę reaktorów poprzedzą jeszcze negocjacje w sprawie prac projektowych, a także rozmowy o porozumieniu Westinghouse ze spółką Polskie Elektrownie Jądrowe. Sam etap projektowy to co najmniej kilkanaście miesięcy. Technologia, jaką dysponuje Westinghouse, była sprawdzana już w Chinach, a w najbliższym czasie będą korzystać z niej także Amerykanie. Doświadczenie zdobyte do tej pory ma posłużyć przy budowie elektrowni w Polsce, przekazał prezes Westinghouse Polska Mirosław Kowalik.
Zajmą się tym inżynierowie w Cranberry, ale budujemy też centrum inżynieryjne w Polsce, w Krakowie. To da impuls do zwiększenia zatrudnienia w celu obsługi tej fazy projektowej.
Przed dwa tysiące dwudziestym szóstym rokiem, czyli rozpoczęciem budowy, znany ma być jeszcze model finansowania inwestycji. W budowie elektrowni ponad pięćdziesiąt procent ma wynieść udział firm z Polski, a łączne koszty inwestycji mogą sięgnąć stu miliardów złotych.
Rosną koszty obsługi długu. W przyszłym roku środki z budżetu, jakie trzeba będzie wydać na ten cel, będą ponad dwukrotnie wyższe niż w roku dwa tysiące dwudziestym. W rządzie słyszymy, że czasy taniego pieniądza już się skończyły. Premier mówi o ograniczeniu potrzeb, potrzeb pożyczkowych, a obligacje sięgają rekordowe wskaźniki.
Rentowność polskich obligacji rośnie. W praktyce oznacza to, że inwestorzy są mniej zainteresowani ich zakupem niż chce tego państwo. To z kolei prowadzi do wniosku, że ci, którzy kupują obligacje, zyskają na nich więcej. I tak dziesięcioletnie obligacje Polski dobiły do poziomu ponad ośmiu i sześciu dziesiątych procent.
Choć przed rokiem ich rentowność wynosiła nieco ponad dwa i sześć dziesiątych.
Rentowność obligacji to stopa zwrotu z zainwestowanego kapitału. W uproszczeniu to zysk z zainwestowanego kapitału w obligacje.
Ale emituje je państwo, co prowadzi do wniosku, że państwo pożycza od innych pieniądze coraz drożej i wpływ na to mają wysokie stopy procentowe, sytuacja gospodarcza, także wojnę na Ukrainie oraz wiarygodność kraju w oczach inwestorów. Tutaj problem dostrzega ekonomista doktor Bogdan Piątkowski.
To wynika z różnych zagrożeń, które inwestorzy widzą, czy tam niebezpieczeństw w związku z kupowaniem polskich obligacji. Polityka fiskalna niestety dla inwestorów jest postrzegana jako ryzykowna.
Pojawiają się optymistyczne prognozy, że na koniec roku rentowność obligacji spadnie w przypadku dwuletnich do siedmiu i pół procent, a w przypadku dziesięcioletnich do siedmiu procent. To jednak wciąż dużo w porównaniu z poprzednimi latami, a skoro państwo pożycza coraz drożej, to wniosek nasuwa się sam.
Jeśli mówimy o czasach taniego pieniądza na rynku, to one się skończyły. Dzisiaj nie ma taniego pieniądza na rynku.
Wiceminister finansów Artur Soboń zastrzega, że państwo mniej pożycza za granicą, że z rosnącymi kosztami obsługi długu mierzymy się po kilku latach bardzo stabilnej sytuacji w finansach publicznych. Są jednak pytania, kto kupi polskie papiery wartościowe w przyszłości, bo według części ekonomistów polskie instytucje, na przykład banki, już na to środków nie mają. Sytuację utrudnia brak pieniędzy z K P O, a w ostatnich dniach wobec wysokiej rentowności obligacji na odwołanie aukcji na rzecz Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych zdecydował się Bank Gospodarstwa Krajowego.
Odwoływanie emisji w sytuacji, kiedy, sytua- kiedy na rynkach finansowych całego świata mamy do czynienia z turbulencjami, jest rzeczą jak najbardziej normalną.
Tak reagował premier jeszcze kilka dni temu. Dziś sam podejmuje temat obligacji długu przez nikogo nie pytany, a to z kolei oznacza, że zdaje sobie sprawę, że rząd musi tutaj zrobić więcej i ograniczyć potrzeby pożyczkowe. Temu jednak też towarzyszą rozmowy indywidualne.
Z podmiotami międzynarodowymi, czy to Sovereign Wealth Fund, czy banki centralne z całego świata.
I tutaj szef rządu wyjaśnia, że chce z jednej strony ograniczyć inflację, a z drugiej zabezpieczyć budżet i finanse publiczne. W przyszłym roku, jeśli zajrzymy do budżetu, to potrzeby pożyczkowe netto wyniosą ponad sto siedem miliardów złotych, a brutto dwieście sześćdziesiąt dziewięć miliardów. I już w przyszłym roku wzrosną też koszty obsługi długu.
W dwa tysiące dwudziestym roku na obsługę długu Skarbu Państwa przewidziane było w budżecie dwadzieścia sześć miliardów złotych. W tym momencie na dwudzie-, na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest sześćdziesiąt sześć miliardów złotych.
Według ekonomisty Mariusza Kękusia nie ma mowy o tym, by groziła nam niewypłacalność albo załamanie. Rosną przecież dochody budżetowe. Ale na co wskazuje doktor Bogdan Piątkowski, lepiej przecież mieć tańszy dług niż droższy.
Zamiast pieniądze wydawać na powiedzmy sensowniejsze rzeczy, tylko na przykład budowę autostrady, co nie, albo szkoły, albo na leczenie jakieś tam, powiedzmy, czy tam jakieś programy zdrowotne, no to trzeba po prostu wydawać na zadłużenie.
A wydawać będą wszyscy. Rentowność obligacji rośnie w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i w krajach strefy euro. Tam też jest najwyższa od lat.
Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej jest już otwarte dla zwiedzających. Po kilku dniach od oficjalnej inauguracji postanowiliśmy zajrzeć do środka, by przekonać Państwa do jego wyjątkowej oferty.
Muzeum w Ostrowi Mazowieckiej przedstawia historię dwóch rodzin, Pileckich i Ostrowskich, mówi kurator wystawy stałej Aleksandra Kajper-Miszułowicz.
Nam się wydaje, że jest to takie jedyne miejsce w Polsce, które jest najbliższe określeniu domu dla Witolda Pileckiego.
Muzeum mieści się w domu rodzinnym Marii Pileckiej. Poświęcona jest jej lwia część wystawy stałej. Autorzy przedstawili także historię jej życia po śmierci męża.
O Marii opowiadamy jako o nauczycielce. O Marii opowiadamy, to, to w ogóle była niezwykła osoba, bo jak robiliśmy kwerendę o niej, pytaliśmy różne osoby, to nikt nie powiedział o niej złego słowa.
Anielska ciocia Marysia, tak mówili o niej najbliżsi. W muzeum jest wiele pamiątek po rodzinie Pileckich. Zachował się między innymi oryginalny kredens, własnoręcznie napisany przez Witolda Pileckiego życiorys oraz pamiątkowe zdjęcie rodziny.
Takich pięknych rzeczy po rodzinie Pileckich mamy na przykład łyżeczkę, która została przebita bolszewicką, bolszewicką kulą.
Rotmistrza Witolda Pileckiego możemy poznać także z innej strony, nie tylko jako żołnierza i ochotnika do Auschwitz, ale i ze strony prywatnej, zauważa kierownik działu historyczno-edukacyjnego w muzeum Karolina Kolbuszewska.
Witolda Pileckiego kojarzymy głównie jako żołnierza i kojarzymy go głównie w mundurze. Natomiast no, należy też pamiętać o tym, że pierwszym mundurem, który założył Witold Pilecki, wcale nie był mundur wojskowy.
Był to mundur harcerski.
Zastanawiając się nad tym, skąd się bierze postawa Witolda Pileckiego w późniejszych latach, doszliśmy do wniosku, że prawo skautowe, prawo harcerskie, które było też obecne w jego życiu, było też bardzo istotnym czynnikiem i bardzo istotnym elementem.
Muzeum Dom Rodziny Pileckich jest otwarte od środy do niedzieli, w weekend w godzinach od jedenastej do siedemnastej, natomiast w tygodniu od dziesiątej do osiemnastej. Już niedługo w muzeum będą organizowane żywe lekcje historii dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych.
I na teraz to wszystko. Więcej informacji o godzinie dwudziestej. Czekam na Państwa. Do zobaczenia.